No ale co to, że lasik? Lasik?
Tak, laścik do pierwszego luza, do pierwszego luza.
Tak, ciche granie, pokczam. I, i kim mam grać?
Nie wiem, kim chcesz.
Ja pierdolę, ale wybór. To ja chcę. Nie wiem, wybierz mi.
Szybko, bo to tylko jedna gra. Znaczy, do pierwszego luza.
Gram kurwa na padzie, co jest? O, o chuj z tym chodzi.
Ja też. Nie wiem.
Bo nie mogę się ruszać. Szma.
Ej, ale na tej mapie zawsze.
To zawsze?
Zawsze mi place'y wychodzą.
Ty kurwa Dave, siema Dave, co tam? Co jest kurwa? Widziałeś to?
A, dobra, do pierwszego luza, do pierwszego luza.
Nie masz. Dobra, dobra. Ale patrz, dwadzieścia sześć minut i gold.
Do pierwszego luza.
Tak jest. Kolejne dwadzieścia sześć minut i będzie platyna. Ja to diament wbijam jutro.
Jebać to platynę.
Jebać platynę.
Mamy takie memery, że przeskoczymy od razu do Challengera.
O kurwa, ale strefa. Strefa kibica. Ej, co oni robią? Jakie kombo? Fuck.
Yikes.
Przepraszam, nie chciałem.
Zero to death. Dobra, do pierwszego luza.
Tak jest, tak jest. Masz jeszcze trzy H P? Co jest?
<clears throat> Już nie.
Kurwa, wyklikałem.
Ja już... Ja cały spocony już.
Zimny pot. Co jest? Zero to death. To jest żart.
Nara.
Nara, nara.